Dzień dobry! W dzisiejszym odcinku w Minecraft na moim serwerze będziemy sobie szli przez Nether. Tutaj jeszcze macie I P. Proszę, tutaj na mój serwer. No i co? Będę szedł. O, to jest wina shaderów. Ogólnie to ja zawsze wyłączam wtedy w piekle. Ale teraz zapomniałem, bo na tych B S L-ach jest taki ekran czarny. Dobra, tak czy siak jestem w piekle. Jestem na takich kordach i sobie dzisiaj pozwiedzamy piekło. To jest w którą stronę? Nie, to trzeba iść w tą. Dobra. To się podbuduje. Powinno być gi-, zjem sobie jabłko. Coś czuję, że niedługo wylą... Asas. Po co ja się buduję, jak ja mogę iść po prostu tędy? Fesa! O, trzeba powykopywać kwarc. Kwarc jest super. Kwarc jest serio moim zdaniem fajny, naprawdę fajny surowiec. Ja wiem, że to jest stary Nether i tutaj nic takiego hiperanckiego to nie ma. Nawet jeszcze wtedy bloków magmy nie było. Ale kwarc jest na plus. Kwarc jest super budow-, tym materiałem. Budulcem. Ja. Nie, no ja ogólnie też szczerze lubię budować z kwarcu. No i myślę, że będzie trzeba bazy budować z kwarcu. Glowstone'a to ja nie zbieram. Ogólnie wszystko jest jak wcześniej, jest nadal dwanaście chunków, są nadal chunków, są nadal te trzy pluginy, jest ten Grim, jest Outme, jest jeszcze ten Skin Restorer. No jest wszystko tak jak wcześniej. Dobra. Pójdę sobie tędy. Też jest jeden dziewięć cztery. A jeszcze jakby się ktoś pytał o mojego teksturpaka, to jest Classic Faithful trzydzieści dwa X. Pokazuję, że starsza, ale to jest ta dobra. Tego nie polecam wam, tego wam polecam. <clears throat> To jest taki klasyczny styl, żeby pasował. Jeszcze mam to, że właśnie była taka y, ładna obramowanie, panorama znaczy. No i moim zdaniem robi to robotę. Jeszcze sekund. Ło! Co ja tam idę?
Kurde, chociaż i tak bym nie chciał wpaść do lawy. Nie polecam wam iść w netherze na spawnie. Lagi są fatalne. Powiem wam tak. Jeżeli wejdziecie do netheru, to jest pewna śmierć. Ja na Creative wchodziłem po dwa F P S na dwóch chunkach render distance bez shaderów. Więc ca. Optifine. Ale na wanilii weszłem i miałem dużo więcej, więc nie wiem co jest. Po prostu w skrócie mówiąc Optifine. No, Sodium jest o miliard razy lepsze. Szkoda, że nie ma Sodiuma na te stare wersje. Sodium jest wykoksiony. Co jakbyś mnie ktoś pytał, czemu tak wolno stawiam, bo no nie jestem w to najlepszy. Na Bedwarsach też tak stawiałem i mnie zawsze zabijali, więc <laughs> no, ja się nie nadaję na bedy. Kurde. Ale już zawsze to spadałem na tym shifcie. Dobra. Ło! No jestem! Essa! Dobra! Kurde. Trzeba to zabudować. A. O! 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 Dobra, essa. Essa. Ja mam teraz, widzowie, pytanie. O co chodzi z tym, że każdy teraz swoje serwery, nieważne kto, ale z tego co ja przynajmniej z relacji, to co wynika, każdy je nazywa Wice. Wojanowice, jakieś Palionowice pewnie. Nie wiem, czy tak się nazywają Poliana, bo nie oglądam tego. I nie żałuję. No ale czemu wszyscy to nazywają Wice? Jakby... Man. Dlaczego wszyscy na to mówią Wice? Co jest w tym takiego? Tak samo jak ja bym nazwał to Oskarowice i grajcie na moim serwerze Oskarowice. Wow, oryginalna nazwa. No, to jest Level Master, nie? Original naming. O, idę w dobrą stronę. Serio. Ja już tam nie będę się wypowiadał, jaki ci youtuberzy teraz Minecraftowi content robią, bo to jest tragedia. Moim zdaniem przynajmniej.
Dla mnie szczególnie SmileSlow to jest tragedia. Ja coś tam o nim słyszałem, dopiero Multi szczerze go tak mocno rozdmuchał. No i w sumie fajnie, bo teraz przynajmniej wiem, że to nie jest jedyny SmileSlow i że co takiego SmileSlow robi. Jakoś wcześniej nie był tak hiperpopularny. Przynajmniej według mnie. No ja, ja o nim tak średnio wcześniej słyszałem. Coś tam wiedziałem, że taki gość istnieje, ale wiedziałem, że coś tam najlepszego nagrywa, ale dużo ludzi nawet nie wiedziało. Się nie dziwię. Ogólnie nie wiem, co jest w tych czasach. Wszyscy nagrywają takie spokojne, normalne filmiki, to nie. Czy to coś się teraz dzieje, to jest tragedia. Pewnie dlatego mam widzów. <laughs> Nagrywam ten, coś odmiennego. Tak, nie ma hiper szybko, jest wszystko w swoim tempie, swoja jakość, swój styl. Klimat dwa tysiące piętnaście szesnaście, no i elo. No, nawet słownictwo z tamtych lat. O! Wystraszyłem się już, mnie raz tak lawa chwyciła. Ja nie wiem, co jest teraz w tych czasach. No źle się dzieje, nie? Jakieś wojanki podobno. Ja nie mogę. Czy to jest woda? Ale co jest z nią nie tak? Mi się wydaje? Dobra, ja tam idę. I tak ostatnio jest, jest jakiś bug, że się nic nie chce respić. Podejrzewam, że przez te withery. Oho. Nie, coś nie ufam, zjem se. Z jedzeniem też są jakieś dzisiaj lagi, ale dobra. A jakby ktoś pytał, to ogólnie to serwer jest teraz też nawet w nocy i włączony. Można sobie dobić o dwudziestej czwartej. O, pięknie. O, superancko. To ja zawracam. A S M R. No i jest, co można dalej. Jestem ciekawy, jak ten serwer będzie wyglądał w październiku. No trochę się boję wiedzieć.
Ten serwer chyba otwierałem z dwudziestego akurat ja czwartego, bo filmik był później akurat wrzucony. Ogólnie ten serwer był wcześniej taki bardziej trochę prywatny. To wtedy ogólnie ten serwer, no... Yy, ten spawn wygląda naprawdę fajnie na początku, jak, jak każdy. Jak na two B two T też. No ale potem zacząłem sobie, no postawię jednego, drugiego i Withera, wysadzę trochę T N T, no i pyk. Jest to co jest. Co to są za cienkie nóżki? O cholera! Mhm. I teraz pytanie. Kopać się do góry. No nie. Wiecie co, to chyba nie był good plan. A może? O kurde. Nie no, fajnie tak sobie pobyć w piekle. Nie powiem. Piekło, piekło. Dobra, ja się tam nie kopię w dół. Cholera, dobra. Jestem w jakiejś jaskini w piekle, no superacko. No, co to jest za miejsce? Jezu, a ten netherrack jest brzydki. Dobra, nie, ja tam nie idę, ale ja no nie wiem, gdzie się wykopić. Co mam teraz zrobić? A, nie wiem. Nie mam pojęcia. Em, to będzie w następnej części. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że wam się spodobał i życzę wszystkim miłego dnia. Pa!